1 listopada wspomina się zmarłych świętych, 2 listopada wszystkich cierpiących w czyśćcu, a 31 października w atmosferze jesiennego chłodu, opadających liści i pochmurnej pogody obchodzi się święto duchów i demonów. Kościół potępia to święto. Mówi o tym, że jest to kult zła, strachu i śmierci. Ale czy to jest prawdziwy powód, dla którego wierni powinni go unikać? Cóż, ja mam inną teorię. Druidzi celtyccy, zresztą tak samo jak wieśniacy, którzy odprawiali dziady, wierzyli, że tego konkretnego dnia granica między światem żywych i martwych jest cieńsza. Dusze z czyśćca nie mogą go opuścić, gdyż odbywają tam swoją pokutę. A dusze z nieba nie mają po co schodzić na ziemię, bo już są z Bogiem i są szczęśliwe. Pozostaje jednak kwestia tego trzeciego miejsca. Pragnące chociaż trochę poprzebywać w materialnym świecie różne byty mogą tego dnia wedrzeć się do naszego świata i przemierzyć go sobie tylko w znanych celach. Ale ktoś powie, że przecież tak się nie dzieje, bo ludzie by to zauważyli. Ale zaraz, gdy wszyscy są przebrani za różne upiory, prawdziwego ubiora możemy uznać tylko za dobrze przebranego. Świetny kostium, stary. Tak mogłeś powiedzieć do jakiejś zmory. Upiór nie chce być zdemaskowany, dlatego nie będzie z tobą długo rozmawiał, byś nie wpadł na pomysł, by przyjrzeć mu się dokładniej. W Halloween doniesienia o tym, że ktoś widział prawdziwe duchy lub zmory, są pięciokrotnie wyższe niż w inne dni. Niektórzy mogą powiedzieć, że to psychologia. Widzimy to, czego się spodziewamy. Ale wyobraź sobie ten moment, gdy będąc na imprezie halloweenowej chcesz zachęcić stojącego obok faceta do napicia się kolejnego szota i twoja ręka przez niego przenika. Oczywiście ponad 99% istot, których spotkacie, to przebierańcy, to ludzie, ale są też ci prawdziwi. Ci, którym to święto jest na rękę. Ci, dla których złożyło się wprost świetnie, że dzień, w którym łatwiej jest im wejść do tego świata, jest też dniem, gdy wszyscy przebierają się za nich, a ich myśli idą ku rzeczom strasznym i niebezpiecznym. Miejcie to na uwadze, kiedy widzicie jakąś postać we mgle lub jakiś kościotrup dziwnie się zachowuje. Miejcie to na uwadze, że ta przepięknie wykonana maska z realistyczną krwią wcale nie musi być maską. A jeśli usłyszycie dziwne odgłosy, to może to nie są ludzie udający potwory, a byty, które wcale nie muszą udawać.